Gazpacho to hiszpański chłodnik surowych warzyw. Dziś pokażę Wam jego owocową, słodko-pikantną wersję. Witam Was w mojej letniej kuchni i zapraszam na gazpacho arbuzowe z fetą i pieczoną papryczką jalapeno. Rozpoczynamy od opieczenia papryczki na gorącej patelni. I zostawiamy ją tak, aż skórka zrobi się brązowa. Opieczoną papryczkę wkładamy do miski i przykrywamy folią. Zostawiamy na parę minut. Do blendera wkładamy arbuza, część pomidorków, trochę ogórka, czerwonej cebuli i naszą ugrillowaną papryczkę. Ilość dostosujcie do własnych upodobań, w zależności od tego, jak mocna i pikantna jest papryka. I wszystko razem blendujemy. Do szklanek wkładamy pokrojone warzywa, trochę pomidora, trochę ogórka, odrobinę cebuli i zalewam naszym gazpacho. Na wierzch dajemy pokruszoną fetę i listki kolendry. Gazpacho wkładamy do lodówki, aby mocno się schłodziło. Po kilkunastu minutach wyjmujemy zimne gazpacho. Podajemy z cząstką limonki i z nachosami. Ole! Nasz chłodnik gotowy.